Cześć, witajcie na kanale Łukasz kocha komiksy. Cześć chłopaki.
Cześć.
Siemano.
Cześć, jest ze mną Adam z kanału Komiksomania i Szymon z kanału SzymonOKomiksach. Cześć.
Hello.
Niedawno się pojawiły zapowiedzi od Egmontu, jeśli chodzi o wydawnictwa Marvel i DC na czerwiec tego roku. To my dzisiaj troszeczkę powiemy coś więcej na temat tych komiksów. No i co, od czego chcielibyście zacząć? Od Marvela czy od DC?
Jest mi to obojętne.
Marvela więcej jest.
No, zazwyczaj tak bywa.
No to może zacznijmy od Marvela i na pierwszy ogień niech pójdzie Amazing Spider-Man Epic Collection Sieć Życia, Sieć Śmierci, czyli drugi tom sagi klonów. Tej kolejnej już sagi klonów.
Zaskakująco, nie?
Tak.
Zaskakująco szybko.
Tak, to po pierwsze jest szybko, po drugie, co jest niestety moim zdaniem problemem, to jest ostatni tom, jeżeli chodzi o chronologię, chronologicznie, który ukazał się w Stanach Zjednoczonych. Więc na tym na razie naszą przygodę, jeżeli chodzi o wydawanie po kolei, skończymy, no i będziemy czekali, co Egmont postanowi dalej. Ja dalej to zbieram.
Zgadza się.
Cały czas nakładam, żeby Adam zbierał i robił porównania z tym semikami, bo tam już w poprzednim w Sadze Klonów były różnice, były dodatkowe elementy.
Poprzedni tom.
Ja już z pamięci tak kojarzę co nieco. A tutaj idziemy czterema seriami. To nie jest już tylko Amazing, ale idziemy Spider-Manem, Amazing Spider-Manem, Web of Spider-Manem i Spektakularem. Wszystkie te serie są w tych epikach, no bo te historie się przeplatają. Dwa miesięczniki były poświęcone Benowi Reillowi, a dwa Peterowi Parkerowi.
Tak. I TM Semic mieliśmy to też wydawane w takiej formie, że jedna część zeszytu była dla Bena, druga dla Petera.
Mhm.
I też szliśmy z tymi czterema seriami, z czego to było bardzo mocno rozciągnięte. Tu będziemy bazować jeszcze na tych zeszytach, tak jak widzę po opisie, jakoś 97 rok jeszcze. Więc jeszcze parę epików przed nami, zanim wejdziemy na taką prostą. Oczywiście tych dużo materiałów będzie bardzo dużo tych nowych, to ostatnio właśnie u Szymona też widzieliśmy. Jakby Szymon miał te zeszyty, to by zrobił też porównanie, na pewno by było zobaczyć.
Na pewno.
Ale było sporo nowości.
Ale to jest twoja działka te porównania.
Tak, to jest, tak.
W końcu kupię, w końcu będzie, przyjdzie pora, ale to w tym roku Studio Line wygrało chyba wszystko, więc dużo przesunięć.
W dygresji Studio Line to po prostu oni chyba co tytuł to hit jakiś sprzedażowy.
Tak. Trzeba tutaj trzymać się mocno za portfel, bo trzeba na bieżąco. Dobra.
Dokładnie.
Dobrze, no to przejdźmy dalej i znowu Amazing Spider-Man, tym razem nowsza nowość, ja bym tak troszeczkę zażartował, chociaż to już mamy końcówkę tej przygody Korporacji Beyond, czyli Ben Reilly znowu Spider-Manem, Peter Parker kuruje się po poprzednich
Wierzę. Też Spider-Man.
Tak.
przygodach, też Spider-Man.
Ja jestem po pierwszym tomie i jestem zaskoczony i do końca nie wiem, o co o tym myśleć. Jeszcze sobie nie nagrywałem recenzji, bo właśnie tak, bardzo szybko w głowę dostaje Peter i jest wyłączony praktycznie z całego tomu. A Ben jest troszeczkę inny niż się spodziewałem.
I cały czas zastanawiam się, jaka ostatecznie okaże się ta korporacja Beyond, bo tego nie wiem. I nie chcę wiedzieć. Chcę się samemu przekonać.
Mhm.
To współczesne superhero.
A właśnie Mark Bagley, bo tutaj widzę, że to jest łącznik pomiędzy tymi dwoma tomami, też jest Mark Bagley, nazwisko kultowe, jak wypada tutaj w tych nowych przygodach.
W pierwszym tomie go nie było. W pierwszym tomie nie było Bagleya. Przynajmniej nie kojarzę, żeby tam był. Więc...
Ale
Ale generalnie
Ja z tego, co widziałem, rysunki to jest jego taka średnia. Wiem, że jeszcze lepiej potrafi.
rysunki w pierwszym tomie to były takie standardowe superhero współczesne Marvelowe. Bardziej poszło w kartunowość niż w realizm, ale to są zwolennicy takiego stylu.
Mhm.
taki mamy też tutaj, jeśli chodzi o tomy, taką kartonowość przechodząca w taką fajną nowoczesność, to mamy tu w Daredevilu. Tutaj mamy zapowiedź trzeciego tomu Zdarskiego.
Zgadza się.
I już czytając pierwszy tom, były takie właśnie zeszyty, które były bardzo fajnie rysowane chyba przez Checchetto i potem wchodzili inni i tak coś a la Gotham Central nam wpadało, taki inny, czy takie pomieszanie stylu.
Jorge Fornes, czyli ten od Rorschacha z DC. Tam jeden zeszyt jest od tego twórcy.
Tak. Ale zwróćcie uwagę, że znowu mamy super szybko wydawane, bo tak, powiedzieliśmy, że saga klonów i kontynuacja, czyli Epic jest bardzo szybko.
Tak.
Korporacja Beyond też jest bardzo szybko, bo w kwietniu był pierwszy tom, w czerwcu ma być drugi, a to są grube tomy, to są podwójne lub potrójne tomy, nawet nie jesteśmy, nie pamiętam.
Zgadza się. A Daredevil to jest rekordowo szybko.
Daredevil,
Tak, bo po miesiącu, bo mamy w maju. Ja kupowałem Nightwinga trzeciego z Daredevilem drugim i czekam, jak przyjdzie do mnie w maju, a to już w czerwcu trzeba łapać się znowu za Daredevila, także lecą
Tak.
dokładnie.
Zgadza się.
na petardzie.
Bardzo szybko. Bardzo szybko.
No i później mamy event, czyli kurde, aż muszę zawsze się ratować tym wydaniem zbiorczym. Devil Reign.
Właśnie tam końcówka opisu.
To będzie ten?
Końcówka opisu mnie trochę, boję się tego, bo chyba wyjdziemy z tych ziemskich, przyziemnych takich
Pewnie jakieś dodatki do tego.
Aha.
problemów bohaterów, street level, na taki kosmiczny znowu. Czy to nie zaszkodzi? Się przekonamy.
No właśnie.
Zobaczymy.
Tytanom nie zaszkodziło. Tytanom nie zaszkodziło. Czy Nightwingowi może Nightwingowi nie zaszkodziło w tym trzecim, temu trzeciemu, moim zdaniem.
Mhm. Dobra. Fury Max. Tutaj ja mam chyba najmniej do powiedzenia. Drugi tom.
Dlaczego? Szymon, czytałeś pierwszy.
Tak, czytałem.
Ja tylko pamiętam z Mandragory.
Generalnie to jest Garth Ennis, który jest całkowicie bezkompromisowy, Fury jest bezkompromisowy, Fury bardziej przypomina Punishera niż jakiegoś takiego dobrego gościa po prostu i tyle. W pierwszym tomie były dwie historie.
I mamy tutaj też Punishera.
Słucham? No to chyba tak,
Punishera też tu mamy. A tu warto też wspomnieć, że seria Max, czyli dla dorosłych takie...
Zgadza się.
zdecydowanie.
Zarówno pod względem języka, brutalności, wszystkiego. To nie jest komiks dziecięcy, ani młodzieżowy.
No na pewno nie. Przechodzimy do części Gwiezdnych Wojen, czyli tutaj Szymona Konik można powiedzieć, czyli druga część drugiego sezonu Mandalorianina.
Marvel na
Co powiesz na ten temat?
Wszystkie seriale widziałem gwiezdnowojenne, aktorskie, natomiast komiksów tych adaptacji nie.
Andor jest najlepszy, Andor jest najlepszy.
Jak na razie tak.
Mandalorian. Mandalorian.
Jak na razie tak. Przy czym to jest już w ogóle takie wysysanie marki już na maksa, bo masz serial, adaptację komiksową, adaptację książkową i adaptację mangową.
Tak.
Z tej samej fabuły, z tej samej
Tak.
Także jest tu.
historii.
Można ciągnąć, nie?
Można? Można.
Za te jaja tą kurę.
Tak jest.
No.
No i jeszcze jest Yoda, czyli one shot.
Zgadza się.
I one-shoty są moim zdaniem ciekawsze, bo nie są takie bardzo zależne od innych serii, bo powiedzmy jak te główne serie Star Wars, czy dajmy na to Łowcy Nagród, Vader, one już poszły po prostu bardzo, bardzo daleko, więc tam ciężko wskoczyć. To jak chcesz sobie przeczytać jakiś taki komiks pojedynczy gwiezdnowojenny, to sobie możesz wziąć takiego Yodę i pewnie...
A gdzie on jest osadzony tak mniej więcej na tej...
Tam bardziej na wspominkach. To jest coś koło trzeciej, znaczy trzy części drugiej trylogii, bo tam mamy wspomnianego generała Grievousa tego.
Na swoim... Aha.
Tak. Nie, to generalnie tak, no bo na przykład z takimi Dziedzictwo Beztroskiego to niby było osadzone w epizodzie, w trylogii sequeli, czyli epizodzie 7, 8, 9, ale przewija się tam historia sprzed lat po prostu, jak w formie opowieści, więc mogą się tak bawić.
Będziemy gdzieś tam lawirować Zakon Jedi.
Ale łatwiej w to wskoczyć niż powiedzmy w serię w tej chwili Darth Vader, która jest tam na poziomie 9 czy 8 tomu.
No i takiego Jodę możemy czytać, znając tylko filmy, czy coś tam po prostu.
Mhm.
Niewiele musimy wiedzieć z komiksów dokładnie, nie? Kupujemy, wiemy, kim jest mistrz.
Czyli łatwy w odbiorze dla nowych czytelników, dla nowych fanów.
Prawdopodobnie tak. Będziesz musiał mieć podstawową wiedzę, czyli wiedzieć, kim jest ten zielony długouchy karzeł, natomiast całej reszty loru nie będziesz musiał wiedzieć, ale oczywiście im więcej wiesz, tym będziesz się lepiej bawić po prostu.
Zgadza się. Teraz przejdźmy do nowości DC zapowiedzianych na czerwiec i najpierw może przejdźmy do Batman Detective Comics Gothamski Nocturne Akt drugi, tom trzeci.
Więcej smaczku.
Trochę można tutaj się pogubić.
Tak. Ja to czytam, pożyczam od kolegi bibliotekarza, no natomiast jest to fabuła, która idzie dość wolno. Czyli jeżeli jest wręcz przeciwieństwo Batmana od Zdarskiego, który idzie dynamicznie, łubu, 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 łubu.
Kosmicznie nawet bym powiedział.
Tak, kosmicznie, dynamicznie, to tutaj mamy bardzo, bardzo powoli, wręcz snującą się intrygę. I jeżeli liczę na to, że ona w pewnym momencie zrobi taki efekt, że aha, o to w tym wszystkim chodziło, Czy tak będzie, nie wiem, ale ta numeracja tomów i oznaczenie to jest bardzo mylące. Detective Comics, tom trzeci, Gothamski Nocturne, akt drugi, bo pierwszym tomem była uwertura, drugim tomem akt pierwszy i teraz będzie akt drugi, będą pierwszy.
Można się pogubić. No może przejdźmy do najszybszego człowieka na świecie.
Tak jest.
Flash, dziwny atraktor. Tutaj skręcamy w stronę body horroru wręcz. Simon Spurrier.
Ale znowu jest jedynka, tak?
Tak, z nową ekipą, tak, z nową ekipą.
Na grzbiecie.
Simon Spurrier czy Spurrier i Mike Deodato.
Dalej mamy Wally West dalej z Flashem. Już myślałem, że powoli będzie powrót, kurde, Barry'ego albo coś takiego, a tu dalej niespodzianka.
Czyli wchodzimy w kosmiczny body horror. Z tego, co widziałem.
To takie bardziej skakanie po tym flashpoincie, nie? Tej kosmiczna bieżnia i różne tutaj odskocznie.
Nie wiem, tego już nie wiem, ale widziałem przykładowe rysunki, to wygląda naprawdę horrorowo, mocno horrorowo.
Mroczna strona Speed Force, dokładnie, może tak.
No.
Będziemy tutaj nowe światy, nowe możliwości. Nie? W końcu
Czy z tych flashów, co były od poprzedniego Jeremy'ego Adamsa, to chyba najlepiej wypadła, najbardziej podobała mi się Jednominutowa wojna z powodu konceptu samego. Nie wiem, czy czytaliście.
jeszcze nie dojechałem.
Ja czytałem, wiesz co, początek i to jeszcze jak w zeszytach wychodziło w Stanach.
Tak.
W oryginale i sam koncept się mi podobał.
Dla mnie to po prostu był koncept, że całe zdarzenie będzie trwało jedną minutę i tylko Speedsterzy połączeni ze Speed Force mają jakąkolwiek szansę zareagować, cokolwiek zrobić, bo cała reszta po prostu byłeś, oddechnąłeś, przeszedłeś dwa kroki, świata nie ma.
Tak. A tam naprawdę mamy, jak to w komiksach, wiele zgonów, niezgonów, tragicznych wydarzeń, różnych zwariowanych rzeczy.
Tak.
No dobrze, przejdźmy.
To jak chcecie takie coś, to macie w Tytanach. W Tytanach to pierwszy macie właśnie takiego zgona, niezgona związanego ze Speed Force.
Tak, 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 ale to ja też się nie nabrałem. Już za dużo komiksów mam przeczytanych na ten zgon. DCeased, w końcu finał tej opowieści, w końcu.
W końcu tutaj trup ściele się gęsto i nie ma praktycznie powrotu.
Oj, tak.
Nie?
Tak, tutaj tak.
Także tu jest seria Alternatywny świat i bawimy się na całego i nie ma tutaj, nikt nie bierze jęty.
Ja czytałem w zeszytach. Czytałem w zeszytach ten finał i tutaj dostaniemy dużo poświęceń, bym powiedział.
A poprzedni tom tak się skończył, dla mnie idealnie się skończył poprzedni tom, więc boję się tego, kurczę, tomu, więc nie wiem, czy tak, jak do niego podejść.
Czekaj, jak się skończył ten poprzedni, bo już dawno czytałem.
Takim było lekarstwo, część ludzi została uratowana, część zginęła mimo tego, bo jednak zagrożenie też tutaj było ze strony, jeśli dobrze pamiętam, Lexa Luthora i maszyn OMAC, nie OMAC, tylko, ojej, jak oni mieli, te androidy doktora Ivo, Amazo.
Omak. Omak.
A to czekaj, ja kojarzę taki motyw, że było tak, że przez cały czas mówili, że nie ma na to lekarstwa żadnego i Superman stwierdził, że no okej, trudno, no w końcu działam, a po czym wyskoczyło, chyba ktoś był przesłuchiwany przez Lasców Prawdy, że jednak lekarstwo jest i to była taka załamka w tym momencie, że jednak coś można
I tam liga się...
No tutaj w finale dostaniemy, kto tak naprawdę za tym stoi.
zrobić.
Za tą całą epidemią.
Tak, ale tu będziemy gdzieś na Apokalips znowuż gdzieś nowi bogowie.
Pytanie, czy dowiedzie to. Pytanie, czy dowiedzie to.
Ja byłem zadowolony.
No, poprzedni był dla mnie mega satysfakcjonujący. Dla mnie się skończył dosłownie.
Ja byłem zadowolony z finału, ale może nie zachwycony, ale byłem zadowolony. W zeszytach czytałem.
Ja po przeczytaniu poprzedniego tomu byłem, mówię, jest igła, nie? Nie ma tam Batmana, bo go kaput.
Szybko zdjęli.
Tak.
Szybko zdjęli z planszy. To mi się też podobało.
Tutaj inni bohaterowie grają pierwsze skrzypce. Widać, że no można, jest potencjał, więc im więcej takich serii, tym lepiej, no ale jestem ciekawy tego zakończenia.
No i został jeszcze nam Shade, Człowiek Przemiany, tom 4. To też się tutaj nie wypowiem, bo nie czytam niestety tej serii.
Też nie czytam.
Jeszcze jeden przed nami. Ogólnie jest to takie psychodeliczne, bardziej blisko horroru, trochę groteski, dużo niesmacznych sytuacji, no gdy zaczęło się bardzo brutalnie, no bo seryjny morderca zostaje opanowany przez jakąś kosmiczną siłę i nagle idzie ratować powiedzmy świat niedoszłą ofiarą tego gościa, który jest opanowany już przez tego ducha, nie? I relacja się rodzi, więc to jest takie dziwne trochę, ale jak najbardziej pasujące do Vertigo, więc
Mhm.
No tak,
czemu by nie? Nie wszystkim to podejdzie, ciężki temat, ale fajnie, że Egmont się podjął takich trudniejszych wyzwań, wydając taki komiks. Widać, że to idzie. Jeszcze jeden tom przed nami, piąty, chyba na piątce się chyba skończy, więc
Mhm.
no tak.
jesteśmy już blisko.
To jakby się...
Ściągają po prostu, wykorzystują, łapią wszystko, co jest z Vertigo, co jeszcze było, bo jednak w Polsce jest rynek na to, bo część ludzi jest zmęczona klasycznym superbohaterszczyzną i szuka czegoś mocniejszego, to może złe słowo, ale czegoś odmiennego.
Mhm. Jest, jest. Czegoś innego ogólnie bym powiedział, tak.
I jesteśmy też dobrze wychowani, bo Egmont nawet w tych złych czasach, gdzie im zarzuca się jednego Batmana rocznie, to zawsze było przy tym Batmanie kilka pozycji Vertigo. Szedł Kaznodzieja, Sandman, jakieś inne serie się pokazywały gdzieś tam, nawet Swamp Thing trochę tu, trochę tam i to działało i my jesteśmy już od ponad 20 lat w tym świecie, w tej paszczy szaleństwa i dalej tego łakniemy, dalej tego chcemy, a jak widać jest na to popyt, są na to,
Tak.
I jeszcze jest co wydawać, jest jeszcze co z tego Vertigo wydawać.
jest to wydawać. Tak.
Jeszcze bym dodał, że za kilka dni, w ciągu kilku najbliższych dni mamy poznać zapowiedzi prawdopodobnie do końca roku, czy do września, bo właśnie to pan Tomek Kołodziejczak zapowiedział, że pojawi się katalog pod koniec maja.
Kwietnia, pod koniec kwietnia, tak.
Kwietnia, przepraszam.
A dwa, jest jeszcze jedna zapowiedź, której tutaj nie ma, ale będzie Superman Świat w czerwcu.
Mhm.
Aha, dobrze, no to dopiszmy to.
Też tu będzie zapowiedziane, ale na liście i tam miał w Polsce scenariusz pisze Bartosz Sztybor.
No i Kowalski, ale zapomniałem imienia, przepraszam.
Piotr chyba, Piotr.
Piotr Kowalski.
Tak, i to mnie ciekawi, bo generalnie te antologii są różne, mają różny poziom, ale Superman jest dla mnie dużo fajniejszą, dużo bardziej lubianą postacią niż Batman czy Joker, więc a może za kilka lat Green Lantern świat.
Uwaga, ciekawostka, z jedną z opowieści dotyczącą Hiszpanii rysuje Jorge Jimenez.
O, czyli etatowy rysownik.
<laughs> Znany, znany.
Zgadza się. No to tyle by było na dzisiaj.
I czekamy
Ja wam dziękuję za dzisiaj, śmiało, Adam.
Jeszcze to.
jeszcze na pełną tutaj aktualizację od Muchy, bo mamy zapowiedziane parę komiksów, ale trzeba na dokładne daty.
Tak.
Tak, jeszcze
No i oczywiście jeszcze Studio Line, jakiś Spawn <laughs> czy coś.
tak. Ale ja jeszcze tylko powiem, że z tego całego zestawu oczywiście najbardziej czekam na Amazing Spider-Mana Epica, no bo dla mnie to jest po prostu domknięcie, żeby mieć te wszystkie epiki. Nie wiem, czy wy macie jakiś z tych tytułów, które koniecznie chcecie przeczytać.
Ja na pewno, ja mam to w oryginale, ale ja sobie Daredevila kupię, już mam pierwszy tom zakupiony. To już mogę uprzedzić, że wkrótce się pojawi u mnie na kanale, nasza czwórka to sobie omówi wrażenia po lekturze. Tak bardziej się rozgadamy na temat tego komiksu. To już chciałem zapowiedzieć, że wkrótce. No i jeszcze czekam, powiem tak, na DCeased. Po prostu chcę mieć to w wydaniu zbiorczym, bo wszystkie mam te poprzednio wydane tomy po polsku, no i ten, zwieńczenie tego.
A ja czekam na Spawna.
To czyli mamy...
<laughs>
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 I ostatnio się pojawiła dyskusja a propos Spawna.
Tak.
Czy pierwszy
Za 8 stów. <laughs>
Nie, 8 zł za zeszyt widziałem.
Spawn
Ktoś tam fajnie napisał.
Ale 100 zeszytów.
100 zeszytów za 800 naraz. No i co? Ja stwierdziłem, że w ciągu 48 godzin się to wyprzeda.
Ja daję nawet 24 godziny.
Ja dałem, że do premiery. Ta ankieta, tak?
Tak. <laughs> Dobra.
Ale no, widać jak to jest. No.
No dobrze, no my zapraszamy na nasze omówienie, które wkrótce się pojawi, właśnie zapowiedzi Muchy na czerwiec, jeśli chodzi o pozycję od Marvela, bo tam naprawdę fajne rzeczy się szykują, też taki podobny jak film do tego będzie. Ja wam za dzisiaj bardzo dziękuję za rozmowę. Dzięki Szymon, dzięki Adam.
Dzięki za zaproszenie.
Również dziękuję.
Trzymajcie się, cześć. No i wpisujcie, na co wy czekacie z tych tutaj omawianych przez nas pozycji, a może w ogóle nie czekacie na nic, kto wie. <laughs> Trzymajcie się, cześć.
A może będzie Dredd? Może będą kompletne akta od Ongrysa, bo też czekamy.
Nie wiadomo, no.
Tak.
Dobra.
Będzie całą od muchy.
<laughs>
Owszem.
<laughs> Dobra. Dzięki, do następnego.
Trzymajcie się, cześć. Hej.
Cześć.